Za chwilę wysłuchasz bajki z cyklu Nadmorskie opowieści. Jeśli polubisz jej bohaterów, możesz pobrać z linku pod filmem zeszyt kreatywny. Zabawy, łamigłówki i kolorowanki. To wszystko pozwoli Ci poznać wiele ciekawostek o Bałtyku, świetnie się przy tym bawiąc. Przyjemnego słuchania! Kormoran Kajtek i tajemnica zaginionego latarnika. Na skraju klifu, gdzie fale Bałtyku podmywają piaszczyste wydmy, mieszkał kormoran Kajtek. Ptak z czarnym, błyszczącym upierzeniem i dziobem ostrym jak harpun. Z czujnością przemierzał wybrzeże, pilnując, aby plaże były czyste, rezerwaty odpowiednio chronione, a portowe zabudowania sprawne i gotowe do obsługi statków. Pewnego dnia, gdy Kajtek szykował się do porannego lotu nad zatoką, zauważył coś dziwnego. Latarnia morska w Rozewiu, która zawsze świeciła jasno jak gwiazda, była całkowicie ciemna. To niemożliwe, zawołał Kajtek. Bez światła statki mogą się zgubić. Gdzie się podział latarnik Leon? Kormoran uznał, że nie ma chwili do stracenia. Musiał działać. Wpadł na pomysł, że sam zostanie latarnią. Znalazł odblaskowy kask, który portowy robotnik zostawił na plaży i założył go sobie na głowę. Następnie wziął latarkę, którą turyści zgubili w piasku i wsadził ją do dzioba. Wdrapał się na najwyższy słup w okolicy i zaczął świecić w stronę morza. Tu Kajtek latarnik do jednostek pływających. Jesteście bezpieczni, krzyknął dumnie. Niestety po kilku minutach wiatr porwał niedbale zamocowany kask, a latarka wypadła mu z dzioba do wody i natychmiast poszła na dno. Kajtek westchnął. Chyba jednak potrzebujemy prawdziwego latarnika. Postanowił więc za wszelką cenę odnaleźć Leona. Wyruszył w podróż wzdłuż wybrzeża Bałtyku, odwiedzając wszystkie latarnie, które znał. W Helu spotkał Mewę Malwinę, która właśnie ćwiczyła piosenkę do konkursu Mewy mają talent. Malwina, widziałaś naszego latarnika Leona? Zapytał Kajtek. Nie, ale słyszałam, że wybierał się do Świnoujścia na zlot latarników. Może tam go znajdziesz. Kajtek podziękował i ruszył dalej, przelatując nad piaszczystymi plażami, gdzie dzieci budowały zamki z piasku, a foki leniwie wygrzewały się w słońcu.
W Świnoujściu Kajtek od razu dostrzegł w oddali latarnię morską, najwyższą w Polsce. Ale zamiast Leona przy wejściu siedziała rybitwa Renia, podziwiając żaglówki na horyzoncie. Leon? Widziałam go wczoraj. Mówił mi, że spieszy się do Rozewia. Był w świetnym nastroju i założy się o smażoną szprotkę, że w kieszeni chował jakieś przysmaki, odparła Renia. Kajtek aż zakrakał ze śmiechu. Tyle się nalatałem, a Leon wrócił do domu? No dobrze, wracam do Rozewia. Gdy kormoran dotarł z powrotem w rodzinne strony, zobaczył znajomą sylwetkę wspinającą się po schodach latarni. Leon, zawołał Kajtek, gdzie byłeś? Latarnia nie świeciła, statki się gubiły, a ja próbowałem nawet zostać latarnią. Leon pozdrowił ptaka z uśmiechem i wyjaśnił. Kajtku, miałem bardzo ważną misję. W Świnoujściu odbywał się doroczny bal latarników. Spotkanie wszystkich opiekunów latarni z wybrzeża. Musiałem tam być, bo byłem odpowiedzialny za tort w kształcie latarni. Kajtek aż się zakrztusił. Tort? Przez tort Bałtyk był w ciemności? Leon pokiwał głową ze skruchą. Tak. Ale obiecuję, że następnym razem nie popełnię tego błędu. Wygląda na to, że mam godnego zastępcę, puścił kormoranowi oczko. O kolejnych obchodach święta powiem ci znacznie wcześniej i przekażę klucze do latarni. Czuję, że pod twoją opieką statki będą w dobrych rękach. Kajtek usiadł na szczycie latarni, patrząc na rozświetlone morze. Latarnia to nie tylko światło. To znak, że ktoś czuwa. Jeśli Leon mnie o to poprosi, będę gotowy. Nawet jeśli jestem tylko ptakiem, powiedział z przekonaniem i ruszył w kierunku rezerwatu. A teraz usiądź wygodnie lub połóż się na plecach. Zamknij oczy. Wyobraź sobie, że jesteś na brzegu morza, gdzie stoi latarnia morska. Słychać szum fal i cichy śpiew mew. Weź głęboki wdech przez nos i powoli wypuść powietrze ustami. Zrób to 3 razy. Poczuj, jak twoje ciało robi się lekkie, niczym piórko kajtka. Wyobraź sobie, że jesteś latarnią. Twoje serce to żarówka, która świeci ciepłym światłem. Z każdym oddechem światło robi się jaśniejsze.
Teraz pomyśl o Kajtku. Kajtek siada na twoim ramieniu i mówi: dziękuję, że świecisz. Dzięki tobie statki wiedzą, dokąd płynąć. Zrób z dłoni daszek nad oczami. Udawaj, że wypatrujesz statków na horyzoncie. Powiedz cicho: widzę was. Jesteście bezpieczni. Połóż dłonie na sercu. Poczuj ciepło swojego światła. Powiedz w myślach: jestem spokojny. Jestem potrzebny. Świecę jak latarnia. A teraz powoli otwórz oczy. Uśmiechnij się do siebie. Kajtek właśnie odleciał, ale zostawił ci piórko. Znak, że jesteś gotowy, by świecić dalej. Nasza opowieść powoli dobiega końca. Bałtyk zaś szumi dalej, opowiadając nam kolejne nadmorskie historie. Jeśli wsłuchasz się w dźwięk fal wystarczająco uważnie, z pewnością je usłyszysz.